Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, co kryje się w centrum waszego mózgu? Czy słyszeliście o tajemniczej szyszynce nazywanej trzecim okiem? W tym filmie odkryjemy fascynujące sekrety tego maleńkiego gruczołu, który nie tylko reguluje nasz sen i nastrój, ale może także być bramą do duchowych doświadczeń i wyższej świadomości. Zanurzymy się w historie z różnych kultur, starożytne mity oraz najnowsze odkrycia naukowe, które rzucają nowe światło na funkcje i możliwości szyszynki. Przygotujcie się na podróż do wnętrza swojego umysłu i odkryjcie, jak możecie aktywować potencjał swojego trzeciego oka. Od wieków uznawana za tajemniczą, szyszynka stała się przedmiotem intensywnych badań, które co roku odkrywają jej skomplikowaną i imponującą naturę. Jej enigmatyczna aura wynika z jej związku z duchowym wzniesieniem, sugerując potencjalne połączenie z niewidzialnymi sferami. Szyszynka to mały organ znajdujący się w centrum mózgu, mierzący od pięciu do ośmiu milimetrów i ważący około sto pięćdziesiąt miligramów. W kontekście medycznym klasyfikowana jest jako gruczoł dokrewny, produkujący hormony uwalniane do krwiobiegu i transportowane do różnych narządów. Jej głównym zadaniem jest produkcja melatoniny, hormonu regulującego rytm okołodobowy, służącego jako nasz biologiczny zegar oraz działającego jako silny przeciwutleniacz i środek przeciwzapalny. Melatonina jest produkowana w większych ilościach w nocy, wspomagając sen i regulację nastroju. W siedemnastym wieku francuski filozof zaproponował, że szyszynka służy jako punkt, w którym dusza łączy się z ciałem, uważając ją za jedyną niematerialną część ciała. Proces fizjologiczny i duchowy leżący u podstaw tego połączenia zachodzi najwyraźniej między dwudziestą drugą a trzecią nad ranem, co koreluje z uwalnianiem melatoniny i trzech innych hormonów przez szyszynkę w tym konkretnym przedziale czasowym. Sygnały światła i ciemności przekazywane są przez nerw wzrokowy do ośrodka kontroli zegara biologicznego mózgu, ustanawiając wzmocnione połączenie między resztą ciała a szyszynką. Melatonina, główny hormon wytwarzany przez gruczoł, jak wspomniano wcześniej, odpowiada za regulację snu. Odgrywa kluczową rolę w prawidłowym funkcjonowaniu naszego wewnętrznego zegara biologicznego. Wiele osób z bezsennością kupuje i stosuje melatoninę wspomagająco w leczeniu.
Dodatkowo melatonina przyczynia się do wzmocnienia systemu odpornościowego, ochrony komórek przed uszkodzeniami, zmniejszenia ryzyka raka oraz poprawy nastroju i pamięci. Melatonina jest niezbędna dla ogólnego zdrowia i dobrego samopoczucia. Aby wyprodukować odpowiednią ilość melatoniny, należy unikać ekspozycji na sztuczne światło w nocy i powstrzymać się od używania urządzeń elektronicznych przed snem. Te światła mogą wprowadzać nasze ciało w błąd, myśląc, że to nie jest jeszcze noc, zakłócając produkcję melatoniny i całkowicie rozregulowując nasz biologiczny zegar. Drugą substancją produkowaną przez szyszynkę jest serotonina, znana również jako hormon szczęścia. Serotonina, neurotransmiter ułatwiający komunikację między neuronami, odgrywa kluczową rolę w naszym samopoczuciu. Wpływa na istotne obszary takie jak nastrój, sen, apetyt, pamięć, uczenie się, refleksy, percepcję bólu i regulację temperatury ciała. Harmonia tych funkcji w dużej mierze zależy od odpowiedniego poziomu serotoniny w ciele. Kiedy te poziomy spadają, mogą pojawić się znaczące objawy, w tym depresja, lęki, bezsenność, nadmierny apetyt, trudności z koncentracją, bóle głowy i mięśni. Trzecią substancją uwalnianą przez szyszynkę między dwudziestą drugą a trzecią nad ranem jest argininowa wazopresyna, zwana hormonem antydiuretycznym. Jest ona uważana za naturalny środek przeciwbólowy i jest odpowiedzialna za indukcję głębokiego snu. Ostatnim hormonem wydzielanym przez szyszynkę jest epitalamina, uznawana za kluczowego gracza w procesach poznawczych. Stymuluje uczenie się i pamięć, uruchamiając procesy nerwowe, które wzmacniają naszą zdolność do przyswajania wiedzy i zatrzymywania informacji. Fizjologicznie można zrozumieć znaczenie przypisywane szyszynce. Wszystkie te substancje są niezbędne dla naszego psychicznego dobrostanu. Ale gdzie wchodzi w grę aspekt duchowy? Możliwe, że słyszeliście kiedyś o istnieniu trzeciego oka. Jest ono obecne w różnych kulturach. W kulturze egipskiej oko Horusa symbolizuje duchową wizję i boską ochronę. Tradycja ezoteryczna wiąże trzecie oko z umiejętnością postrzegania poza fizycznymi granicami, eksplorując głębsze wymiary egzystencji.
Według starożytnej mitologii hinduskiej bogini Parvati, żona boga Shivy, zakryła oczy dłońmi, pogrążając świat w ciemności. Świat był zagubiony i pozbawiony kierunku bez światła. Na szczęście Shiva otworzył trzecie oko na swoim czole i światło powróciło na świat. Trzecie oko Shivy jest symbolem duchowego oświecenia, kosmicznej świadomości i zdolności do widzenia poza pozorami. W tradycji hinduskiej szyszynka jest więc związana z trzecim okiem Shivy. Niedawno naukowcy odkryli, że skamieniały jaszczur sprzed pięćdziesięciu milionów lat miał trzecie oko na czubku głowy. To oko, zwane okiem ciemieniowym, było wrażliwe na światło i było połączone z szyszynką. Odkrycie oka ciemieniowego u jaszczurek sugeruje, że ludzka szyszynka mogła ewoluować z trzeciego oka. Oprócz wrażliwości na światło, jest ona zlokalizowana w tej samej części mózgu, gdzie znajdowało się oko ciemieniowe. Te dowody wskazują, że szyszynka może mieć znacznie bardziej złożoną i tajemniczą funkcję, niż dotychczas udowodniła nauka. W tradycji hinduskiej szyszynka jest także związana z szóstą czakrą, czakrą Ajna. Czakra Ajna jest centrum intuicji, mądrości i duchowego oświecenia. W tradycji buddyjskiej szyszynka jest związana z siódmą czakrą. Czakrą Sahasrara, czyli czakrą korony. Czakra Sahasrara jest centrum kosmicznej świadomości, jedności z całością i transcendencji. W tradycji zachodniej szyszynka jest często kojarzona z trzecim okiem, które jest symbolem jasnowidzenia i duchowego oświecenia. Trzecie oko uważa się za oko, które widzi poza pięcioma zmysłami, odpowiedzialne za intuicyjną i metafizyczną wizję. W różnych tradycjach duchowych i filozofiach aktywacja trzeciego oka jest uważana za krok w stronę oświecenia i głębszego zrozumienia egzystencji. Poprzez aktywację trzeciego oka lub szyszynki jednostki mogą uzyskać subtelniejsze percepcje, łącząc się z wyższymi aspektami świadomości i rozszerzając swoje zrozumienie wszechświata i samych siebie. Aktywacja gruczołu zależy od subtelnych kroków, detali, które robią różnicę. Medytacja jest skuteczna, ponieważ pozwala umysłowi się uspokoić, czyniąc szyszynkę bardziej receptywną. Praktyki głębokiego oddychania, zwłaszcza te związane z jogą, mogą również stymulować aktywność gruczołu. Ekspozycja na naturalne światło, szczególnie wczesnym rankiem, przyczynia się do regulacji cyklu okołodobowego, pozytywnie wpływając na szyszynkę. Ograniczenie ekspozycji na sztuczne światło w nocy, zwłaszcza z urządzeń elektronicznych, tworzy środowisko sprzyjające aktywacji szyszynki.
Starożytne kultury wiedziały, że szyszynka jest portalem do świata duchowego, a współczesna nauka zaczyna odkrywać, że te wierzenia mogą mieć realne podstawy. Ostatnie badania wykazały, że struktury krystaliczne w szyszynce posiadają niezwykłe właściwości elektryczne. Oznacza to, że mogą generować ładunek elektryczny pod wpływem nacisku, podobnie jak kryształ kwarcu. Ta cecha sprawia, że szyszynka jest rodzajem anteny dla mózgu, zdolnej do odbierania sygnałów i adaptacji energii. Jest to zaskakujące, ponieważ szyszynka nie jest organem mięśniowym ani nerwowym, lecz składa się z komórek nabłonkowych, które wyściełają inne narządy. Sposób, w jaki działają struktury krystaliczne szyszynki, nie jest jeszcze w pełni zrozumiały. Jednak niektórzy badacze uważają, że mogą być one zaangażowane w percepcję pozazmysłową, taką jak jasnowidzenie i telepatia. Odkrycie właściwości elektrycznych szyszynki otwiera nowe możliwości badań nad tym tajemniczym organem. Może to pomóc lepiej zrozumieć jej funkcję i potencjał w zakresie zdrowia i duchowości. Badania nad szyszynką trwają i wciąż jest wiele do nauczenia się o jej funkcjach i potencjale. Możliwe, że w przyszłości opracujemy nowe techniki skuteczniejszej aktywacji szyszynki, przynoszące jeszcze większe korzyści dla zdrowia i naszej duchowej więzi. Wyobraźcie sobie świat, w którym każdy ma dostęp do aktywowanej szyszynki. W tym świecie ludzie byliby bardziej kreatywni, intuicyjni i współczujący oraz mieliby głębsze zrozumienie wszechświata i siebie samych. Mamy cichą nadzieję, że ten czas szybko nastąpi. A co wy, drodzy widzowie, o tym myślicie? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.